Ta dominująca rola obrazu powoduje, że tego typu sprzęty, które jeszcze niektórzy ludzie używają, co mnie niezwykle zadziwia, taki telefon, taki telefon, jeszcze do, do tej pory istniejące. Na moje pytanie bardzo często, jak u kogoś widzę taki telefon albo taki, to się pytam, a to ty nie używasz smartfona? Nie, wiesz, ja, ja tylko dzwonię. Jeżeli jeszcze są tacy ludzie, którzy z telefonu tylko dzwonią, to gratuluję. Niestety ta doba najbliższego, e, naj, najbliższych lat wymusi, że smartfony będą atrybutem, bez którego Państwo się nie obędziecie. Myślę, że absolutna większość z Was już się bez nich nie obchodzi. Chciałbym Państwa absolutnie zapewnić, że wszystko, co się dzieje wokół e, tak zwanego obrazu i digitalizacji, dąży w, w kierunku zasady wszystko w jednym. Dzisiaj każdy z nas do smartfonów absolutnie mm, nie może chyba znaleźć ani jednej usługi, której by nie można było chyba do smartfonu jeszcze um, przyczepić. W tej chwili już są wprowadzane płatności przez telefon. Myślę, że jest to kwestia naj, najbliższego roku, najdalej dwóch, kiedy będzie to już powszechne, e, podstawowe sieci, bez których każdy z Państwa się już nie obędzie, tak? Stacje benzynowe, banki wprowadzają to jako obowiązkową formułę płatności i będziemy się musieli do tego przyzwyczaić. Media elektroniczne. No, proszę Państwa, to mnie, nie ukrywam, zadziwia. Mianowicie te badania Google'a, na które się tu powołuję, niewątpliwie prawdziwe, nie mam żadnych podstaw, żeby w jakikolwiek sposób temu zaprzeczyć. Natomiast myślę, że na to należałoby nałożyć bardzo ważną siatkę. Siatkę zaufania i wiarygodności, jakie mamy do poszczególnych mediów i do poszczególnych miejsc, w jakich tę, tę informację pozyskujemy. Chciałbym Państwu przypomnieć, że... A no właśnie, dojdźmy do tych moich badań, które sam, sam u siebie zrobiłem. W okolicach czternastu milionów budżetów w ciągu roku mieści mi się jakichś sześciu klientów. I tych sześciu klientów poprosiłem o to, aby księgowość mi zbadała procentowy wskaźnik użycia narzędzi w internecie oraz wszelkich innych narzędzi. Proszę Państwa, myślę, że mało kto z Państwa by zgadł. Poniżej piętnastu procent w budżecie. Reszta to są wszelkie inne narzędzia public relations, które używamy na co dzień i dzięki którym jesteśmy dobrzy. Tak? Dlatego, że jeżeli zaczniemy mówić o tym, że P R kończy się i zaczyna w internecie, to przestańmy mówić o P R-ze, zacznijmy mówić o agencjach interaktywnych. A to troszeczkę inny temat, na, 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 bardziej na temat, kto nam zabiera chleb albo kto nam w, w miedzę wchodzi. Natomiast chciałbym Państwu udowodnić, że media tradycyjne jeszcze nie mają się może najlepiej, Ale jeszcze długo, długo będą ważne dla Państwa, dla odbiorców, a przede wszystkim dla klientów. Dzisiaj content, no właśnie, sekundkę przejdę do przodu, bo powinienem ten dowcip właściwie mieć wcześniej. Proszę zobaczyć, tak dzisiaj wygląda content. Idea. Dzisiaj wygląda tak, hej, zróbmy coś fajnego. Fajnie, zróbmy Facebook, jedźmy, YouTube, Pinterest, mo mobilne e, e, oprogramowanie. No dobrze, ale gdzie jest idea? Co będziemy mówić? Oj tam, daj spokój. Będziemy o, o, tym, o tym dopiero pomyślimy później. Tak właśnie dzisiaj wygląda działanie w, me w mediach społecznościowych, tak bardzo często wygląda, wygląda działanie w ogóle w internecie. To jest niestety praca do wykonania przez nas. Zacznijmy od kontentu, zacznijmy od idei, a dopiero zastanówmy się, czy ten kontent, idea jest właściwa do tego, aby ją wypromować i wykreować we właściwym, w tym właśnie chociażby miejscu. Wrócę z powrotem. Musimy się wyróżnić tą ideą i kontentem, dlatego od tego się nas, po to się nas zatrudnia. Po to Państwa zatrudniają wasi pracodawcy, po to moi klienci zatrudniają takie agencje e, public relations, ponieważ mamy się wyróżnić kontentem i ideą, nie po to, żeby zginąć w tłumie. Mamy zbudować tam takie działania marketingowe e, na taką skalę szeroką, jak to tylko możliwe. Pan redaktor bardzo słusznie zauważył, że agencje public relations dzisiaj zajmują się konferencjami prasowymi. Tak, to jest nasza bolączka. Myślę, że od kilku lat próbujemy tą bolączkę w jakiś sposób zlikwidować. Standardowych, standardowych, proszę Państwa, narzędzi w public relations można łatwo naliczyć czterdzieści pięć pięćdziesiąt, takich klasycznych. Przeciętna agencja public relations stosuje tych narzędzi trzy. Trzy. To trochę mało, prawda? To niewiele chyba. W związku z tym na szczęście rynek się bardzo mocno i coraz bardziej mm, mm, dzieli. Dzieli się na absolutnie na, na agencje bardzo profesjonalne, duże. Cóż, może nie chciałbym być zbyt obrazoburczy dla rynku, ale jest ich na moje oko maksymalnie dziesięć. Tych naprawdę dużych, profesjonalnych agencji, które są w stanie podjąć się każdego wyzwania na skalę europejską i światową.
Ja zwrócę uwagę tylko na dwa elementy. Taki wniosek, który do mnie dosyć silnie dotarł po, po tych kilkudziesięciu dniach toczenia się tego kryzysu, to ewidentny, i co wynika też z mojego doświadczenia przy pracy przy kryzysach, że prawdziwe komunikacja kryzysowa wcale nie polega na tym, żeby radzić sobie z problemami. Prawdziwa komunikacja kryzysowa polega na tym, żeby uniknąć błędów. I to akurat jestem absolutnie przekonany, w przypadku N C plus było stosunkowo łatwe. I jeszcze jedna rzecz, na którą będę chciał zwrócić, chcę, chcę zwrócić uwagę, to taka, że owszem, podejrzewam, że dosyć często podczas tego kongresu będą wypominane przeróżne komunikacyjne błędy, które się pojawiły podczas tego kryzysu.
Natomiast ja jestem absolutnie przekonany, że w większości przypadków Żyd zawinił, a powiesili cygana. Nie da się zrobić dobrej komunikacji, jeżeli sam produkt jest zły. A produktem zaczęli się zajmować w N C Plus dopiero w ubiegłym tygodniu. Tak? Do tego czasu choćby, nie wiem, tam na głowie stawali, czy w Think Kongu, czy gdziekolwiek indziej, jeżeli sam produkt jest źle skonstruowany, to nie może sama komunikacja tego załatwić. Komunikacja jest na usługi, a nie może być, nie, nie może być istotą jak gdyby prowadzenia działalności merytorycznej. Hmm? Jeżeli czytałem, jak, jak prezes N C Plus mówił, że gdybyście spojrzeli w nocy, u nas się światła świeciły, bo myśmy pracowali nad tym wszystkim, to powiem wam, że trochę pusty śmiech mnie ogarnia. Tak Bogiem a prawdą wystarczy wejść na anty-N C plus, spędzić godzinę i dokładnie wiadomo, co trzeba zrobić. Tak? Reszta to już są szczegóły. Hmm? Także na to tylko chciałem zwrócić uwagę trochę z lotu ptaka, pewnie będziemy więcej o tym wszystkim mówić. Numer dziewięć. Giertych, czyli przemiana Romana. Ja na kongresach tutaj miałem okazję zapowiadać, jak gdyby, znaczy widzieć, jak, jak, jak rośnie kariera komunikacyjna niektórych osób i miałem dobre oko zazwyczaj, bo mówiłem kiedyś o Bartoszu Arłukowiczu, o Januszu Palikocie. Oni dopiero potem osiągnęli szczyty, na których teraz jakoś tam funkcjonują i są. Moim zdaniem podobna sprawa jest z Giertychem, który no, tą przemianę ma ogromną. Pan Tomasz Pachała jest na sali? Jest? Nie, jeszcze nie ma. Pozwoliłem sobie za, zapożyczyć na temat taki ładny obrazek, który pokazuje istotę sprawy. Tak? Jak, jak, jak sporą podróż Roman Giertych uczynił od dwa tysiące siódmego roku, czyli od takiej bardzo dużej agresji, no to środowisko było wtedy agresyjne, polityczne, w którym funkcjonował w większym stopniu, do absolutnej pogody, którą, którą widać, która z niego emanuje. Także jeżeli mamy tego pana, w dwa tysiące siódmym dominująca była ta wersja, która chciała go wysyłać w kosmos wręcz, tak? Dzisiaj jego kancelaria ma ponad dwa tysiące klientów, prowadzi dwa tysiące spraw. Sam charakter osoby Anny Grodzkiej. Ale ja per saldo oceniam tę kandydaturę bardzo pozytywnie. To, że ona miała miejsce, że była, że właśnie obiła się szerokim echem. Bo moim zdaniem właśnie chodziło o to, żeby się obiło szerokim echem, żeby dyskutowano na ten temat, e, że jesteśmy różnorodnym społeczeństwem, że są bardzo różne osoby wśród nas i one także mogą i powinny funkcjonować nawet na najwyższych szczeblach władzy.
Tak? Bo takie jest społeczeństwo. Tylko że często myśmy sobie wcześniej nie zdawali jak gdyby też z tego sprawy. I pod tym względem wydaje mi się, że przy wielu zarzutach, jakie można mieć, zarówno do posła Biedronia, jak, czy, jak i do Anny Grodzkiej, to ta para przez sam fakt, że znalazła się w Sejmie i właśnie w dwa tysiące dwunastym roku głównie widzieliśmy ich jakąś działalność, można mieć i zarzuty, i, i pozytywy, ale wydaje mi się, że oni bardziej zbliżają nas do Europy nawet niż nasi budowniczy autostrad, a na pewno szybciej to się odbywa. W ubiegłym roku można powiedzieć o dużym moim zdaniem skoku, jeżeli chodzi o świadomość ludzi i e, e, tolerancji dla osób, które, e, które są wśród nas. Były dwa przykłady dotyczące tego, jak sfera N G O, myślę, wydaje, wchodzi teraz w dosyć poważny kryzys. Tutaj kwestia Jakuba Śpiewaka z Kit Protect, który no, robił kapitalne rzeczy swojego czasu. Tak? Naprawdę robił świetne sprawy, ale kiedy okazało się, że zdefraudował mnóstwo pieniędzy, tak? I nie wystarczyło, że on się, że on się przyznał, że przeprosił za to wszystko i tak dalej, bo media już takich rzeczy nie wybaczają. Tak? Także poszło to dosyć mocno, co w praktyce oznaczało śmierć, śmierć publiczną Jakuba Śpiewaka. Znaczy to będzie bardzo trudno mu wrócić do, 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 do działalności społecznej. Po, podobna rzecz wydarzyła się na dobrą sprawę miesiąc temu, kiedy Rzeczpospolita zarzuciła Fundacji Maciuś marnotrawienie pieniędzy, które są przeznaczone na, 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 na dzieci. Tak? I właściwie wszyscy się w mediach wypowiadali przeciwko Fundacji Maciuś. Nawet ci, którzy stosują te same metody, bo uwaga, jeżeli się na to przyjrzeć, Maciuś funkcjonował według profesjonalnych zasad fundraisingu, jaki istnieje w krajach zachodnich. My nie mamy innej drogi, jak profesjonalizacji sfery N G O właśnie w tym kierunku, jak to funkcjonował Maciuś. Że na początku zawsze jest inwestycja, żeby tworzyć grupę, grupę fundraiserów i, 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 i darczyńców. Także tutaj informacja z wczoraj, właśnie zaczęło się śledztwo, także my będziemy to obserwować. Dobra, co to oznacza dla nas? Ano, y, y, jakie przekazy poszły? Y, dosyć mocno. Y, w organizacjach pozarządowych kradną. Ten przekaz będzie powielany, będzie coraz y, mocniej się utrwalał, jak sądzę. I y, środowisko N G O, podobnie jak blogerzy, o których mówiłem wcześniej, nie ma własnych mechanizmów obrony przed czymś takim. Będą potrzebowali i już potrzebują P R-owców w dużym stopniu. Wnioski dla nas? Y, po pierwsze, musimy zdawać sobie sprawę, że to jest taki obszar, który już nie będzie taki prosty. To znaczy nie będzie tak, że my weźmiemy partnera z N G O i że mamy wtedy uwiarygodnioną naszą kampanię. Bo te N G O może mieć sporo za uszami, albo po prostu media tam mogą szukać, szukać problemów. Potrzeby komunikacyjne, do tej pory pozytywne, także negatywne, stają się absolutnie kluczową rolą.
Yy, działalność społeczna to ja od dwunastu lat powtarzam. Środowisko N G O sów to jest rynek jak każdy inny. I trzeba traktować to jako zwykłą konkurencję, która tam funkcjonuje. No i trzecia rzecz, yy, yy, mogą potrzebować pomocy z naszej strony, bo, bo na razie im słabo idzie, jeżeli chodzi o samoregulację. I numer jeden. Baumgartner i Red Bull. Tak? Czyli moim zdaniem zupełnie nieziemski P R. Taki wow właśnie. Dlaczego? P R-owe Mistrzostwo Świata. Znaczy to, co, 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 co było z tą historią, to absolutnie to są wyżyny niesamowite. Przez ponad dwa tygodnie, nie licząc tego, co wcześniej, później, coverage na całym świecie i to dzień w dzień, tak? Dzień w dzień. I to nie coverage, że robią coś niezwykłego. Coverage, który podkreślał atrybuty marki. Znakomicie rzecz skonstruowana przez, przez parę lat po to, żeby pokazać, jakie atrybuty marki. Co to oznacza? Oznacza, że Red Bull w praktyce się już nie reklamuje. Nie potrzebuje się reklamowania. Głównie oparł wszystko na sponsoringu i ewentualnie na działaniach właśnie P R-owskich. Hmm. Nie musi. Nie musi. To są, to są narzędzia, które, które są już zupełnie z naszej sfery. Zupełnie z naszej sfery. Także daję to jako jedynkę. Wiecie dlaczego? Bo zazdroszczę. Bo strasznie chciałbym robić coś takiego. Naprawdę. I po prostu jestem pod ogromnym wrażeniem, że robią to ludzie, którzy wcale nie są tak daleko stąd. Do Wiednia, gdzie jest centrala, gdzie, gdzie tym zarządzam, jest, jest z Rzeszowa bliżej niż do Poznania czy do, do, do Gdańska. Także to wszędzie się niedaleko nas dzieje. I mam nadzieję, że my będziemy robić takie niesamowite rzeczy.